Super! Wiesz, szczególnie to dobieranie tych cech. Mój chłopak mi pomagał w ogóle tam siebie robić, nie? Także on tam to wiesz, zdejmował brzucha, ja tam dodawałam tego brzucha. Ja jestem na takim etapie, że przede wszystkim udało mi się zajść w ciążę, to znaczy w grze. No jest u mnie miłość, bo ja zaczynam od początku. Ja nie lubię robić tak, że ja tworzę parę. Nie, niech oni się spotkają w tym świecie, niech oni tam się wiesz, zażarzą. Więc mam już parę, ona jest w ciąży, za moment będzie rodziła, jeszcze nie wiem, co tam przyjdzie na świat. Więc jakby tutaj chowanie dziecka czemu jest przede mną. Mam mega dużo, mnóstwo, natrzepałam w ogóle takich kretynek, wiesz. Takich, takich... Więc mnie to tak strasznie jara, że one tam łażą, są flirciarami, e, rozumiesz, i... to generalnie tak się trochę cały czas e, jakby tworzę te domy, ale cały czas tam, nie ukrywam, że te domy u mnie są kiepskie, bo mi chodzi tak naprawdę o ten moment samej gry. W związku z czym skupiam się na grze, odkrywam kolejne opcje. Teraz właśnie jeden z genków moich simów, rozumiesz, gra, e, to znaczy nie, ma taką karierę, że jest muzykiem, więc tam patrzę, wiesz o co chodzi, Jezus i wiesz co, jest tam taka rzecz, że te umiejętności, które w dwójce, były takie, wiesz, bardzo szybko, nie, tam pierwsza, tam umiejętność, to teraz strasznie, on się długo uczy, wiesz, to wkurza, tak, te książki kupować, wiesz, ale tylko, książki mnie tam nie wolą, nie, nie chcę być na idiotkę, fajnie jest kupować książki. Ja jestem szczęśliwa wszystkim, że te simy są coraz bardziej takie bułkowate, podobne do ludzi. No i cieszę się, że ta relacja już jest taka skomplikowana bardziej, nie? Że w sumie trudno jest zostać przyjacielem. No chyba, że masz już tą opcję, że masz tam zalotne przywitanie, nie? I tam o, chwila rozmowy i Paska mówi, o, już jest twoją przyjaciółką, nie? A potem tam ławka w parku i ziół, nie? Ale tego jeszcze nie robiłam? Jeszcze nie robiłam.